Siema, minęło jakiś czas od poprzedniego filmu. E, chciałem Wam pokazać, co tutaj się właśnie dzieje. E, ostatnio naprawiłem sobie szafkę, zobaczcie, jest ona teraz na równo będzie. Z tym, że ona jeszcze nie jest przykręcona z racji, iż lakier do e, tej szafki leci do mnie. E, tu widzicie, moje, miałem swoje kreski, które łapały mi e, ten cały, cały poziom tego wszystkiego. Jeszcze została mi tutaj ta druga strona, z tym, że ja to robię w czasie wolnym, którego nie mam zbyt dużo. No na koniec wiadomo, trzeba będzie zerwać tę okleinę i lakierem sobie na zewnątrz na działce to wszystko pomaluję na biały połysk. To samo będzie pomalowana tutaj ta górna część od pokrywy, tak? Ale nie o tym film miał być. Film miał być bardziej o tym, jak to akwarium mniej więcej teraz wygląda. Ono zarosło. Widzicie, że nie włączyłem tutaj tych lampek, tak? Zaraz Wam powiem dlaczego i musicie niestety wytrzymać ten kolor różu. No ja na, muszę nawet wytrzymać brak przycinki, co wiem, że się odbije na tym akwarium, ale jest to podyktowane po prostu rybami, tak? I już Wam mówię, patrzcie, jak mech mi się rozrósł, jak przyciemniło trochę, to i mech zaczął rosnąć. Co dalej, tak. Pewnie zauważyliście, że prawie wszystkie moje skalary trzymają się tutaj tej strony lewej części akwarium, mniej więcej jakieś powiedzmy jednej czwartej, tak, może jednej piątej tego akwarium. Reszta, ta część cała tego akwarium jest zajęta przez parę tych dwóch skalarów. I co jest dla mnie szokiem, jak złożyły one ikrę, ja mówiłem, a pewnie znowu będzie zjedzona przez neonki i nic z tego nie będzie. No i tutaj się pomyliłem, bo jak możecie zauważyć, z tyłu, w tamtym miejscu nad moim palcem, są małe skalary, machają ogonami, jest ich pełno, są złożone na właśnie tym badylu. Nie chcę za bardzo stresować tych ryb, karmię je mniej więcej dwa razy dziennie, trzy razy. Podmiany wody nie robiłem tu żadnej od prawie dwóch tygodni. Także widocznie cała ta ilość tych związków wszystkich w wodzie przypasowała i narybkowi, i jak widać innym rybom. Przepływ wody jest minimalny, jak widzicie. Minimalnie ona dmucha, ale z roślin też leci powietrze, także nie jest źle. Napowietrzacz wyłączony, bo stresował moje ryby.
No i co, no jak widzicie, środkowy plan wybuchł po prostu, pełno jest tych roślin. Lotos, który jest zasadzony w piachu, również daje do wiwatu. No i tutaj lotosy, nie? Zaczęły już do tafli z powrotem dochodzić. No niestety muszę to wytrzymać, muszę poczekać, aż ten narybek się odczepi i, i jakoś próbować go, nie wiem, wyłowić do kotnika osobnego i tam ich odchować. Zobaczymy, jak to będzie. Może, może w ogóle nic nie będę robić, może zostawię samopas. Zobaczymy, jak się rodzice zajmą i jak to będzie wyglądało. Ja liczę na to, że zostaną odchowane. No i co? No i pewnie kolejny film już będzie po przycince lub jak uda mi się, uda mi się, jak będę mieć odpowiednią ilość szczęścia, która po prostu wpłynie na to, że ci rodzice zadbają o ten narybek i będę mieć większą liczbę skalarów, to pewnie film będzie o tym, że uzyskałem taką i taką liczbę skalarów. No i to by było na tyle. Jestem chory, także trochę mi ciężko tutaj jest to jakoś nagrywać. No ale tak jak mówię, jak coś się wydarzy, dam znać. Sorry, że znowu z łapy, ale zawsze nie mam czasu. Jest to po prostu nagrane na chwilę, chwilę przed pójściem do pracy i to jest mój jedyny taki wolny czas w tym momencie. No i co? Cześć, trzymajcie.